Cześć, Paweł Łukasik z tej strony. E, W tym krótkim wideo chciałbym pokazać, e, jakie możliwości daje mm, Custom Vision z pakietu Microsoft Cognitive Services. E, Dzięki Custom Vision możemy tworzyć nasze własne klasyfikatory, a następnie używać ich w aplikacjach. Jeśli wejdziemy na customvision kropka A I i zalogujemy się, to naszym oczom pokaże się taki mniej więcej widok, gdzie możemy zacząć dodawać nasze projekty, więc zróbmy to teraz. Dodajemy projekt, dajemy mu jakąś nazwę. Ja będę starał się rozpoznać e, swojego kota wśród e, innych czarnych kotów, e, więc tak nazwę ten projekt. Ok, opisu prawdopodobnie nie potrzebujemy. Domena niech będzie general. Pozostałe raczej nam nie pasują. Klikamy Create Project. Ok, jesteśmy już w projekcie. Aby nauczyć system rozpoznawania tak jakby tutaj tego, co jest na obrazkach, musimy załadować dane, tak? Dane będą pochodzić z obrazków oczywiście, tak? I aby minimum to, co musimy zrobić, to potrzebujemy dwie kategorie i w każdej kategorii po pięć obrazków. Ja przygotowałem trochę zdjęć, trochę się obawiam, że sieć tak średnio się nauczy, bo będę próbował rozpoznać czarne koty wśród czarnych kotów, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Więc klikam Add Images. Tutaj pojawia nam się takie dodatkowe okienko, które pokazuje nam proces tego dodawania. OK. Czyli wybieramy obrazki i tak. <clears throat> Wybiorę sobie kilka obrazków kotów, które nie są karbonem, czyli nie są moim kotem, przynajmniej nie, nie karbonem, bo mam dwa koty, więc wybrałem pięć obrazków, dodajemy, dajemy non-carbon, carbon, ok, nadajemy tag i robimy upload, tak? Widzicie, tutaj też są czarne koty, co może być trochę problematyczne, ale zobaczymy, jak sieć się nauczy. Jak nie, nie nauczy się, no to, to trudno. Ok, mamy gotowe. Dodajemy kolejne obrazki, w zasadzie następne. I teraz zrobimy już e, z karbona. Weźmiemy, mamy ich pięć, dwa, cztery, sześć, to wezmę, zostawię pierwszy, ten będzie testowym e, obrazkiem. Karbon. Dodajemy tag. Prawdopodobnie można tych tagów więcej, wtedy sieć będzie się e, stała rozpo-, starała rozpoznać więcej tych e, tagów na obrazkach testowych, natomiast no, na tę chwilę spróbujemy tylko z jednym. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ładujemy.
Ok, done i dane już mamy gotowe, natomiast w tej chwili to, co musimy zrobić, to nauczyć naszą sieć. I tu mamy taki wielki zielony przycisk Train, który troszeczkę akurat w <laughs> Safari nachodzi na Prediction chyba. No ale nic, na razie dajemy Train. E, tutaj mamy mm, jaką chcemy mieć pewność, tak? Czyli e, będzie sieć uczona, aż e, tak jakby osiągnie mniej więcej ten, ten poziom. O, całkiem kiepski poziom osiągnięty, tak? Czyli mamy prediction jedynie pięćdziesiąt dwa i cztery, recall sześćdziesiąt sześć, czyli recall, czyli sieć sama siebie sprawdza i widzi, że nawet na tych danych, których się uczy, nie jest w stanie rozpoznać to, że jest to karbon, tak? Czyli no całkiem e, słabo się nauczyła. Zobaczmy, jak e, działa e, test. No, za, zakładam, że za dobrze to nie zadziała, natomiast zobaczmy, bo to też ciekawe. Ok, tego obrazka nie użyliśmy do uczenia, więc spróbujmy go rozpoznać. No kot jest ewidentnie nie czarny, więc powinno nam e, pójść całkiem prosto. No i niestety nie. E, sieć powiedziała, że jest to stuprocentowo karbon, co oczywiście nie jest prawdą. Zobaczmy, zobaczmy obrazek, który nie użyliśmy do uczenia, czyli e, tutaj ten z karbona. No tutaj karbon tak, sto procent sieć dobrze rozpoznała. Co tutaj jeszcze możemy zrobić? No widzicie, ta sieć nie nauczyła się dobrze, natomiast to, co można by robić, to można by tą sieć douczać. Jak widzieliście, tutaj mamy iteration one, czyli pierwsza iteracja. Można dodawać kolejne obrazki, tworzyć kolejne iteracje i ta sieć prawdopodobnie z większą bazą zdjęć będzie uczyć się coraz lepiej. Także też tutaj te predykcje możemy poprawiać. Tutaj było karbon i to było prawidłowo, a tutaj było karbon, nie, to nie był karbon, więc napiszmy tutaj non-carbon. Save and close. Ok, a tu damy, powiemy, że tak, to jest carbon. Save and close, więc tak jakby tutaj e, poprawiamy cały czas skuteczność tej sieci. No na pewno najbardziej poprawiłoby dodanie nowych obrazków e, i ponowna, ponowne uczenie sieci, natomiast no nie mam przygotowanych aż tyle obrazków.
E, więc tego nie będę robił. Natomiast e, tutaj tą sieć możemy cały czas e, uczyć, gdyż mamy ten projekt zapisany, a następnie, gdy już sieć będzie rozpoznawać to, co chcemy w zadowalający nas sposób, możemy tego endpointa, czyli możemy tą sieć, którą nauczyliśmy, użyć w naszej aplikacji. Tak? Tutaj klikając na View Endpoint możemy uzyskać informację o tym, jak, jakie dane są niezbędne, aby w naszej aplikacji wykonać zapytanie, które trafi do tego mm, naszego projektu i zostanie przez ten, przez tą sieć, która jest nauczona rozpoznawać pewne obiekty, e, przetworzone i dane zostaną nam zwrócone. Więc nie tylko bawimy się tutaj przez e, Custom Vision A I, ale możemy później wykorzystać to w naszych aplikacjach, więc fajnie jest to zrobione, fajnie, że te dane, nauczoną sieć możemy później wykorzystać w aplikacji już, która jest udostępniania, udostępniana użytkownikowi, a nie tylko tutaj przez stronę, więc fajnie można się pobawić Custom Vision A I. Jeżeli macie jakieś obrazki, które możecie sprawdzić, to, to zobaczcie, jak to działa i dajcie znać. Jestem ciekaw, czy <laughs> lepsze wyniki uzyskacie niż mój test rozpoznawania czarnego kota wśród czarnych kotów, który ewidentnie nie jest za dobrym przykładem. No ale to też pokazuje, że nie wszystko, e, przynajmniej na małym zbiorze danych, da się, da się nauczyć taką sieć rozpoznawać. Więc zachęcam do pobawienia się Custom Vision A I, a na chwilę obecną to tyle. Dzięki za uwagę. Cześć!